Witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej w Polskim Komitecie Olimpijskim, konferencji organizowanej dokładnie na 100 dni przed inauguracją Igrzysk 30. Olimpiady w Londynie. Chciałbym przedstawić osoby zasiadające za stołem prezydialnym. Witam bardzo serdecznie pana ministra Jacka Foksa, podsekretarza stanu w Ministerstwie Sportu i Turystyki. Witam pana senatora Andrzeja Persona, który, jak wiadomo, pełni już funkcję attaché olimpijskiego naszej reprezentacji, panią Marzenę Koszewską, szefową Polskiej Misji Olimpijskiej Londyn 2012, pana Pawła Słomińskiego, szefa zespołu wsparcia klubu Polska Londyn 2012 i gospodarza tego spotkania, prezesa Polskiego Komitetu Olimpijskiego, pana Andrzeja Kraśnickiego. Na wstępie proponuję, aby głos zabrał właśnie pan prezes Kraśnicki.
Do dnia dzisiejszego mamy wybrane tylko, jeżeli mówimy o kierownictwie ekipy polskiej na Igrzyska Olimpijskie, trzy funkcje. To jest z jednej strony szef misji, pani Marzena Koszewska, z drugiej strony szef misji medycznej i pan Krzysztofiak i mamy wybranego naszego attaché, który jest pan senator Person. Na 100 dni przed Igrzyskami Olimpijskimi zdobyliśmy 56 kwalifikacji, co upoważnia 91 zawodników do udziału w Igrzyskach Olimpijskich. Reprezentują oni 15 dyscyplin olimpijskich. Przed nami kolejne kwalifikacje, które będą trwały praktycznie do samych igrzysk. Najpóźniej dowiemy się o kwalifikacjach oficjalnie z lekkiej atletyki i tam przewidujemy, że będzie jak największa liczba, czy największa liczba naszych zawodników.
Jeżeli chodzi o sam system przygotowań olimpijskich, to tutaj podział ról pomiędzy poszczególnymi podmiotami jest dosyć jasny, klarowny. Polski Komitet Olimpijski odpowiada za stronę tą logistyczną udziału w Igrzyskach Olimpijskich, tą organizacyjną, można powiedzieć. Ministerstwo Sportu odpowiada za tą stronę w dużym stopniu finansową, dofinansowanie przygotowań do Igrzysk Olimpijskich czy dofinansowanie realizacji zadań przez polskie związki sportowe. Bezpośrednio za przygotowania sportowe odpowiadają polskie związki sportowe, a te podmioty wspierają takie podmioty jak Zespół Wsparcia, który działa przy Polskim Komitecie Olimpijskim, Instytut Sportu oraz Centralny Ośrodek Medycyny Sportowej.
Kilka słów, jeżeli chodzi o finanse. W tym roku w budżecie ministerstwa na sport wyczynowy jest przewidziane 161 milionów złotych. Ponad 75% tej kwoty zostanie przeznaczone na finansowanie czy dofinansowanie przygotowań polskich związków sportowych działających w letnich dyscyplinach, letnich sportach olimpijskich. Także to oddaje znaczenie igrzysk w polityce ministerstwa.
Ta liczba 56 konkurencji jest też liczbą wynikającą jak gdyby z uzyskanych kwalifikacji, natomiast ona też może ulec zmianie z racji tego, że w niektórych sportach jeden sportowiec, który wywalczył kwalifikację w danej konkurencji, może wystąpić jeszcze w innej, jak chociażby w strzelectwie. W związku z tym na tą chwilę jest to 56 takich kwalifikacji. Dodatkowo, gdybyśmy na ten moment zamknęli rankingi, a wiemy, że wchodzimy w taki okres, bardzo gorący okres zamykania rankingów olimpijskich, to na pozycjach gwarantujących udział w Igrzyskach Olimpijskich polskim sportowcom znajduje się w tej chwili 23 polskich sportowców, a więc ta liczba by nam wzrosła natychmiast. No i oczywiście jest jeszcze grono takich zawodników, takich polskich sportowców, którzy walczą o kwalifikacje, a nie są ujęci w tych naszych zestawieniach. Odbywają się chociażby kwalifikacje w boksie w tej chwili i tak jak powiedziałem, ta sytuacja będzie się bardzo dynamicznie zmieniała w tej chwili, dlatego że tych zawodów, jest, które kwalifikują sportowców, czy zamykanych rankingów jest tak dużo, że z dnia na dzień naprawdę będziemy mogli spodziewać się kolejnych nazwisk, kolejnych informacji, że jakiś polski sportowiec zakwalifikował się do udziału w Igrzyskach Olimpijskich.
Kolejny blok zagadnień to sprawy logistyczne i tutaj sekretarza generalnego Adama Krzesińskiego, którego również witam na naszej konferencji, i szefową misji, panią Marzenę Koszewską. Poproszę o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu, przepraszam za krótkie spóźnienie. Szanowni Państwo, przygotowania logistyczne do Igrzysk Olimpijskich, te za które odpowiada Polski Komitet Olimpijski, oczywiście przebiegają zgodnie z naszymi założeniami i planem, który sobie nakreśliliśmy. Dzisiaj jesteśmy dokładnie na tym etapie, na którym powinniśmy być właśnie na 100 dni przed otwarciem Igrzysk w Londynie. Ja powiem krótko na temat dwóch najważniejszych na dziś aspektach, to znaczy na temat przelotów i transportu reprezentacji do Londynu i na temat strojów olimpijskich, bo ten szczególnie temat bardzo absorbuje i ciekawi opinię publiczną. Jeśli chodzi o przelot naszej reprezentacji, to oczywiście mamy niezawodnego partnera, jakim są Polskie Linie Lotnicze LOT. Narodowy przewoźnik po raz kolejny przewiezie polską reprezentację do Londynu na Igrzyska Olimpijskie.
Oczywiście ze względu na to, że igrzyska są blisko na kontynencie europejskim, że połączenia z Londynem tak naprawdę mamy 3 każdego dnia, to idziemy na rękę wszystkim sztabom szkoleniowym poszczególnych zawodników, poszczególnych grup sportowych i dostosowujemy się z przewiezieniem reprezentantów tego dnia, kiedy ich trenerzy zadecydują, że to jest najlepszy, najwłaściwszy moment dla ich zawodników do przybycia do Londynu. Tutaj mamy zdjęcia akurat naszej reprezentacji z Igrzysk Olimpijskich, akurat Justyna tu jest w środkowym zdjęciu, z Vancouver. Tamte stroje zrobiła nam polska firma OTCF, właściciel marki 4F z Wieliczki. Byliśmy bardzo zadowoleni z tych strojów, one cieszyły się ogromną popularnością, bo były i bardzo dobrej jakości i bardzo fajnym design. W związku z tym postanowiliśmy zaufać tej firmie i podpisaliśmy z firmą OTCF umowę na przygotowanie kolekcji na Igrzyska Olimpijskie w Londynie. Ta kolekcja praktycznie jest gotowa w tej chwili. Już wszystkie prototypy mieliśmy okazję obejrzeć. Naprawdę zapewniam, że jest tak samo udana jak kolekcja zimowa na Igrzyska Vancouver. W tej chwili trwa proces produkcyjny kolejnych elementów kolekcji. Ta kolekcja zawiera zarówno strój defiladowy, w którym nasi reprezentanci pokażą się na stadionie w czasie ceremonii otwarcia igrzysk, ale również stroje reprezentacyjne, te, w których będą poruszać się w czasie bycia na Igrzyskach Olimpijskich. Stroje startowe zostawiamy Polskim Związkom Sportowym, one przygotowują, bo tak naprawdę wiedzą najlepiej, co jest potrzebne zawodnikowi już do samego startu w czasie igrzysk. Będziecie Państwo i wszyscy będziemy mieli okazję zobaczyć tę naszą kolekcję olimpijską już 9 maja tutaj w Centrum Olimpijskim. Zorganizujemy pokaz, wielki pokaz kolekcji olimpijskiej i to będzie pierwsza publiczna prezentacja tych strojów.
Niewątpliwie największym wyzwaniem jest zgłoszenie reprezentacji olimpijskiej. Takiego zgłoszenia szerokiego składu dokonaliśmy do 23 marca. Był to termin narzucony przez Międzynarodowy Komitet Olimpijski i Komitet Organizacyjny Igrzysk. Z pewnością będzie Państwa ciekawić, jak duży był ten szeroki skład. Dokonaliśmy ponad 1100 zgłoszeń. Są to wszyscy potencjalni uczestnicy igrzysk, zawodnicy, którzy choćby mają cień szansy na uzyskanie kwalifikacji, ich trenerzy, fizjoterapeuci, lekarze, misja olimpijska, wszystkie osoby, które współpracują na co dzień i podczas Igrzysk Olimpijskich z zawodnikami. W tej chwili możemy tylko i wyłącznie skreślać poszczególne nazwiska w momencie, kiedy będą kończyły się kwalifikacje.
Jutro udaję się do Londynu w celu dokonania pierwszej weryfikacji tego składu. Jest to dość proste w dyscyplinach, które zakończyły kwalifikacje, a przede wszystkim w dyscyplinach, które mają kwalifikacje imienne. Wówczas jest bardzo prosto usunąć osoby, które już nie mają szans znaleźć się w Londynie z szerokiego składu. Natomiast w wielu przypadkach są to kwalifikacje dla kraju i na pewno będziemy wspólnie z polskimi związkami sportowymi, z zespołem wsparcia Klubu Polska Londyn monitorować te szanse i urealniać dla komitetu organizacyjnego, który niebawem rozpocznie druk nieaktywnych kart akredytacyjnych, tych wymarzonych paszportów olimpijskich dla wszystkich zawodników.
Londyn jest miejscem dla nas dzisiaj wyjątkowym. Mówię to też jako przewodniczący już trzecią kadencję Komisji Spraw Emigracji i Łączności z Polakami za granicą w Senacie. I mam prawo powiedzieć, że orientuję się, nieskromnie powiem, w sytuacji Polaków i Polonii w tym mieście i w tym kraju, w którym codziennie rodzi się 50 Polaków, a więc liczba naszych rodaków, można się domyślać, jest tam ogromna i wszyscy czekają na przyjazd ekipy i na start i na medale. No i mówią, że Polacy gramy u siebie. Tak prawdopodobnie będzie, natomiast poza sportem, jak powiedział pan prezes, jest w związku z tym duże wyzwanie dla nas, żebyśmy się spotykali z nimi, żebyśmy dawali szansę spotkania zawodników, medalistów. Wreszcie organizujemy też wiele imprez okołosportowych. Rząd powołał nawet specjalny zespół międzyresortowy składający się z przedstawicieli Ministerstwa Gospodarki, Sportu, Kultury, którzy do tych igrzysk się poważnie przygotowują. Miejscem takim centralnym będzie Polski Ośrodek Społeczno-Kulturalny, słynny POSK dzielnicy Hammersmith, pewnie znany większości Państwu. Tam będą spotkania, wystawy, koncerty.